Wjeżdżam na Wisłę, przed chwilą lataliśmy nad Wisłą. Kurde, niesamowite wrażenia, naprawdę, genialna zabawa. W dwie i pół godziny oblecieliśmy całe, wylecieliśmy z Warszawy, polecieliśmy na Mazury. O, tutaj mamy Wisłę, nie wiem, czy ją widać, ale no jest kawałek Wisły. Pewnie nie było widać. E, no i co? I kurde, i, i wróciliśmy. Całego lotu było dwie i pół godziny, także genialna zabawa, naprawdę. Zaraz będę w domku. No i nasze tunele cudaczne. Tak to wygląda. Ale znacie je pewnie z paru teledysków, filmów. Charakterystyczne. Szklane tunele za miliardy, które niczemu nie służą.